Już po raz siódmy miał miejsce finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Również w Wolsztynie zorganizowano szereg imprez na rynku przed Urzędem Miasta i Gminy. Głównym organizatorem był Wolsztyński Dom Kultury.
O tym wielkim dniu główny wódz Jurek Owsiak rozgłaszał na cztery strony świata znacznie wcześniej i w radiu, i w telewizji. Również Wolsztyn stanął na wysokości zadania i Wolsztyński Dom Kultury wspólnie z hufcem ZHP zorganizował na rynku przed ratuszem wielką fetę z wspaniałymi atrakcjami. Oczywiście wszystkiemu towarzyszyła zbiórka pieniędzy dla najmniejszych i najbardziej bezbronnych obywateli naszego państwa. Ale o pieniążkach później. Już o godzinie 14 wystąpiła Szkoła Muzyczna z Wolsztyna, a później z koncertem Orkiestra Dęta z Roztarzewa, wiązance starych, dobrych przebojów. Koncertowi towarzyszyła grupa prześlicznych dziewcząt, które przedstawiły iście ekwilibrystyczny, ale jakże dopracowany i efektowny pokaz. Dalej wystąpił zespół muzyczny B&B, zespół Mini Forte oraz na samym końcu zespół Lech Combo, który tak rozgrzał publiczność ten zimowy wieczór, że nie chciano ich puścić ze sceny. W sumie podczas zbiórki pieniędzy, no i podczas aukcji obrazów przedstawiających nasz piękny Wolsztyn, zebrano bagatela 9,5 tysiąca złotych. Myślę, że Jurek nie pogniewa się, jeżeli w jego imieniu podziękujemy Państwu za te bezcenne dary. Wolsztyniacy to ludzie o wielkim sercu.
A ja tak pragnę, czemu nie wiem, uciec pociągiem od jesieni, uciec pociągiem od przyjaciół, wrogów, rachunków, telefonu. Nie trzeba długo się namyślać, wystarczy Tylko wybieg z domu i wsiąść do pociągu byle jakiego, nie dbać o bagaż.
Mimo kreski urodzaju stoły wszystkie zastawiono w naszym kraju, w naszym kraju. Korałką trawie białej nasypało tego.
Szansa. I 40 zł po raz trzeci został sprzedany. Panią prosimy do nas.
Tak jest.
Oferuję 8 zł za tę butelkę. 8 zł.
Dziękuję bardzo. To jest ta butelka, fantastyczna.
Pierwszy. Czy ktoś panią przebija? Czy ktoś da 20 zł? Obrazek został sprzedany.